Z tomika wierszy Mateusza. Precz. Sobie pójdę precz. Wszyscy słuchają, nikt nie rozumie mnie. Świat mój wali się, a w mojej głowie tylko ból ten jest. Sobie pójdę precz. Czy ty rozumiesz, że ja kocham cię? Świat twój zawalił się, a w twojej głowie został tylko mój cień. Zasypiam wnet i w mojej głowie widzę jej cień. Wokół niej cały świat kręci się. To już codziennością jest. Już nie wrócę doń, chociaż w snach muskam jej dłoń. To w realu ona odsuwa ją. Sobie pójdę precz, bo zrozumiałem, że to koniec jest. Uroda. Twoja uroda jak promień słońca rozświetla me serce, a w oczach blask. Nasza relacja jak zachód słońca, barwę złocistą nam gra. W twoim spojrzeniu miliony gwiazd, co drogę wskazują nam. Twoje słowa otulone zrozumieniem łatają rany w astralnym ciele. Gdy smutek w mym duchu gości, twój otula mnie szczerze. Gdy w tem uronię łez kilka, wiem, że jesteś, by zrozumieć skomlenie wilka. Przeszłość. Miłość i zdrada, na sercu skaza, rana już blada, lecz boli nadal. Ty przed oczyma, jak to zatrzymać? Chwila niewinna, więc proszę, wybacz. Dusza. Łza, niczym kropla deszczu, spływa po mym liku i po drugim także ślad maluje. Płaczę, kiedy potrzebuję, nie kiedy jest mi smutno i źle. Słyszysz? Nic dziwnego. Nie nadstawiasz ucha do piosenki, którą nuci moje serce. Te melancholijne dźwięki to dusza gra. Na sercu właśnie, by oznajmić światu, że czegoś jej brak. Lecz i głuchy by usłyszał tę melodię, bądź zna jej nuty, grane przez ciało, a dusza jej ciągle za mało. Słowo. Słowa, nic i świat cały, burzą budują dyrdymały. Słowem leczy i rani, słowo, milczenie między nami. Słowa powietrzem noszone, wszystko stracone. Słowo opoką z dobrego serca. Na dzień dobry wita, na dobranoc żegna.
Więzienie. Na szklanym dnie bezwładny ja, odarty z szat. Obca muzyka we mnie gra. Przez szklane dno patrzę, uciec chcę na zawsze. Lecz trzymają sznury i ciągną w świat ponury. Z każdym dniem rysa większa jest, by ostatecznie szklane dno zbiło się.